Dzień dobry i zapraszam na kolejny już stream z O L M-u z Wieży Babel. Już mi się mylą te nazwy, także to jest Wieża Babel, O L M. Ale co to jest za naklejka? Ta naklejka oznacza, że ten finał jest... Ale co to jest za naklejka? Ta naklejka oznacza, że ten finał... Sam siebie przeraziłem. Ta naklejka oznacza, że ten finał jest prostszy niż pozostałe. Kiedyś podstawówka była tylko do klasy szóstej, teraz podstawówka jest do klasy ósmej, także te starsze finały są prostsze przez to, że mamy dużą różnicę, tak, między szóstą klasą a, pod, a ósmą klasą, nie? Także to są prostsze finały, także nie jestem pewien, czy dodawał je będę do O L M-u. No w każdym razie jest to to, co wiemy na pewno. To wiemy to, że Wieża Babel jest to konkurs językoznawczy. Zadania z językoznawstwa na dość prostym poziomie. Teraz zorientowałem się po raz czwarty, jak robiłem ten stream, zorientowałem się, że zabrakło mi na. Nikt mi nie zwrócił uwagi. No w każdym razie, jak ktoś szykuje się do Wieży Babel, do finału i brakuje mu arkuszy, może zrobić O L M szkolny. Jak ktoś szykuje się do O L M-u szkolnego, brakuje mu arkuszy, może zrobić Wieżę Babel. No ale uprzedzam, że ta jest trochę prostsza Wieża Babel niż pozostałe. <clears throat> Także trzy poprzednie, tam dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwa tysiące dwadzieścia pięć, dwa tysiące dwadzieścia trzy są trudniejsze. Link jest tutaj, link jest w opisie. Zachęcam do rozwiązania samodzielnego tego arkuszu. Prezentacje dostępne na Discordzie. Robiliśmy już O L M etap szkolny, to jest właśnie to. Robiliśmy etap okręgowy i krajowy, robiliśmy sobie etap międzynarodowy, tak? Teraz robimy sobie ten arkusz, czyli cofamy się kilka lat wstecz bardzo mocno i robimy no, prostszy arkusz, nie? Także no jest trochę, trochę prościej. Ale też tak zupełnie prosto nie jest, no bo zaczynamy pierwsze zadanie od polskiej fonetyki, tak? Brzmienie S ma się do sz, tak jak dż do b, do dz do b, ż do z i tak dalej. O co tu chodzi? Kiedyś robiliśmy sobie taką tabelkę, rysowaliśmy ją sobie od zera. Przez kiedyś mam na myśli, że w tym oto odcinku, ten odcinek będzie zalinkowany, także można go sobie pobrać. Znaczy odcinek nie można pobrać, ale można sobie kliknąć i można sobie wejść. Prezentację można pobrać. Także ta tabelka jest ważna, rysowaliśmy sobie ją od zera, tłumaczyliśmy sobie, o co chodzi tutaj i teraz sobie tę tabelkę przekopiuję, bo nam bardzo ułatwi rzeczy. Tak więc mamy dźwięki, które są bezdźwięczne, dźwięczne, produkowane w jednym miejscu, w drugim miejscu, w trzecim miejscu. Rysowaliśmy sobie tabelkę, tłumaczyłem po kolei od jednego dźwięku, tłumaczyłem, dlaczego jest tak, a nie dlaczego inaczej. Także to wszystko było wytłumaczone. Więc teraz po prostu z tej tabelki będziemy korzystali. Już nie będę jej wprowadzał, tylko po prostu musimy zapamiętać, że mamy c, z, s, z, czy, dż, sz, ż, c, dź, s, ź. Tak? I to jest bardziej zmiękczone. Więc jak mamy tę tabelkę w głowie, no to S ma się do sz, tak jak z ma się do dż. Po prostu. I tak jak, e, i tak jak ż ma się do z. Koniec kropka.
Brzmienie toś ma się tak samo jak do siot, to musimy pamiętać, że w języku polskim robiliśmy takie zadania, że eś to jest tak, ten sam dźwięk co si, tylko tu mamy jeszcze na przykład siano, ale tu będzie siot, tu będzie dosłownie siot, tak powiedziane. Nie będzie siot, tylko będzie siot. Więc toś ma się do siot, to jest odwrócony dźwięk, po prostu odwracamy ten dźwięk, toś, siot, tak. Toś ma się do siot, tak jak ciaj do jać. Ć, jać. Toś, ś, dosłownie odwrócone. I jak szań. Korzystamy z tej zasady, że mamy to ni zmiękczone, więc mamy niasz. Szań, niasz. Odwracamy dźwięki. Po prostu odwracamy toś, siot. Sieta ma się do zieda. Tu mamy dwa dźwięki, które są bezdźwięczne, dlatego na niebiesko zaznaczam. A tu mamy dwa dźwięki, które są dźwięczne, tak? Si do zie. Sieta, zieda. Czyli bezdźwięczne przechodzą w dźwięczne. Ciupi, tu mamy to samo ciupi. Mamy cidź, dźwięczny, bezdźwięczny i będziemy zamieniali P na dźwięczne B. Czyli będzie dziubi. Garzo. Tu mamy dźwięczne, a tu mamy bezdźwięczne, czyli musimy z G zrobić K i musimy pójść do naszej tabelki, musimy zrobić rzeszę. Jak mamy tabelkę w głowie na budowie, to jest prosto, jak nie mamy, to jest ciężko. Dalej mamy ormeńskie internacjonalizmy. My już robiliśmy trudniejsze zagadki. Ach, no ale ten, ten finał jest taki prostszy, nie? Przynajmniej ładny jest, ładny jest pan Sowa, także no tutaj ładny strój tradycyjny nam narysowała Wiktoria. Tu mamy takie akurat słowa, gdzie jedna litera odpowiada jednemu słowi tutaj, jedna litera do tego, jedna litera do tego. Jedyny problem jest taki, że, na, że mamy pięć zagadek i musimy zrobić to szybko. Mamy sześćdziesiąt minut, także po prostu nie możemy sobie pozwolić, żeby to robić wolno, tak? Więc musimy to po prostu szybko podstawić i jakby sprawdzamy od razu, że literki się zgadzają, także każda literka tutaj odpowiada tej samej literce bez żadnej zmiany. Więc co możemy zrobić? Możemy zaznaczyć teraz te literki i sobie podstawić pierwsze samogłoski. Czyli tu podstawiamy. Aha, internacjonalizmy są takie wyrazy, które istnieją w tych samych językach. W wielu językach są, mają takie samo znaczenie. Taksi, e, internet, Europa, kilogram, no, film, informatyka, nie? Więc podstawiamy sobie ten, w tym miejscu podstawiamy sobie te literki za, musimy to przetłumaczyć na polski, a w tym miejscu musimy to zapisać za pomocą alfabetu ormeńskiego. A, no to co? Jest jeden do jednego, także po prostu pierwsza literka, druga literka tutaj, trzecia tutaj, jest absolutnie jeden do jednego, także po prostu musimy sobie teraz podstawić te literki. Podstawiam je w ten sposób, trzeba robić to szybko. I to już mamy odhaczone. Te literki są zrobione, teraz idziemy do następnych, tak? Ten sam proces powtarzamy, kolejne szukamy sobie tych samych literek, teraz szukamy takich, które tu, tutaj się nam pojawiają. No i podstawiamy sobie, zmieniamy i tak dalej, nie?
To nie jest trudne, tylko nam po prostu schodzi trochę czasu, tak? I teraz mamy, mamy do zgadnięcia słowo. Tutaj, tutaj tej literki nie ma, bo to jest taka bardzo charakterystyczna, taki dolar prawie. Cóż to może, może być za międzynarodowe słowo? Hmm, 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 hmm. Zgaduję, iż będzie to mikrofon, a to będzie fizyka. Nie mamy literki F tutaj, ale literkę F mamy tutaj. Więc jak wiemy, jak jest mikrofon tutaj, to możemy teraz to zamienić miejscami. Czyli to idzie na dół, a to idzie na górę. Mikrofon i fizyka. Zakładam, że to będzie fizyka. Dobra. I teraz pojawia się nam problem, że mamy teraz, e, tu był informatyka. Nie mamy tej literki informatyka, ale widzimy, że w tym miejscu mamy fizyka. Czyli w ogóle, by the way, to mówię wielokrotnie, także jak ktoś ogląda filmy, to wie, jak ktoś nie ogląda filmów, to może nie wie, że mamy w języku francuskim, mamy i, Y, mamy i, to się nazywa i, a to jest Y, i greckie. E, bo normalnie zapisywało się to za pomocą jednej, jednej tylko literki, a dla greckich słów w języku francuskim tego słowa, które przyszły z greki, używano greckiego symbolu. I ten grecki symbol to było i greckie. I e, to jest tak samo wymawiane. To jest tak, jak mamy po polsku, nie wiem, u i dwa różne słowa. Znaczy, to jest ten sam dźwięk obecnie, ale dwa różne słowa są, dwa różne etymolo- dwie różne etymologie, oboczności i po prostu, no nie wiem, mamy dwa różne znaki. I tak samo jest w języku francuskim, że mamy oryginalnie było jedno i i drugie było i greckie. Także nie dziwi nas to, że jedno i wymienia się na drugie i, po prostu mają, nie mają tej dystynkcji. I greckie, i normalne, tak? Y. Więc no w każdym razie to nie mamy Y, więc musimy zastąpić sobie next best thing, czyli możemy zastąpić sobie i. No i to jest zrobione. Laj, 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 laj. Idziemy do rumuńskiego. Mówimy, że to jest prostsza wersja, nie? Już, już mamy połowę zrobioną. Rumuński. No to oczywiście już wiemy, jak to robimy. Podkreślamy sobie te rzeczy tutaj, bla, bla, bla i tak dalej. Mamy słówko pytać, gdzie mamy rdzeń pytanie trzy razy, robić mamy dwa razy i błądzić mamy jeden raz. Czyli dopasować będzie bardzo prosto. No, układamy sobie, tak? Dobra. Czerwone razy trzy, czerwone korale, zielone razy dwa i dalej mamy jeden w ten sposób, nie? No to możemy to dopasować, no bo wiadomo, że to jest jeden, jeden rdzeń bez niczego, więc będzie tak zrobione. I teraz co robimy? Tak, patrzymy, jaka to jest forma. Zabłądził. Zrobił coś w przeszłości. Patrzymy, że mamy tę formę tak samo jakieś am i mamy zapytali, zapytaliśmy, więc zakładamy, że to będzie ten morfem to, to będzie odpowiedzialny za to w przeszłości, za zrobili coś. Tutaj nie ma niczego, więc to jest to. Możemy dopasować. Tutaj już nie, nie dopasujemy na tej podstawie, ale możemy pójść na, na dół i zobaczyć, co jest na dole. Mamy to samo czerwone, I tak samo zrobiliśmy w przeszłości, mamy to samo czerwone, to będzie to. Nie podkreśliłem tego. Dobra. Ale jest dopasowane, nie? I teraz tak, e, widzimy, że mamy tą formę, zrobiliśmy, zapytaliśmy. To zobaczmy, co ma wspólnego ta forma z którąś z tych form. Zrobiliśmy, zapytaliśmy. I widzimy, że mamy w przeszłości mamy ten sam czasownik posiłkowy. To jest czasownik leksykalny cerut, to jest czasownik posiłkowy. Ten sam czasownik posiłkowy informuje nas o tym, kto to robił. My. Więc to tak wygląda i jest zrobione. Pach, pach, pach. Idziemy dalej. To jest dopasowane. Teraz możemy zrobić sobie tutaj gramatykę, nie? Także a facut wiemy, że to będzie ta forma za, zrobił coś i tak dalej. To będzie on zabłądził. Facut to jest czasownik zrobił, czyli będzie zarobił, tylko że będzie zrobił. W sensie, że to nie będzie zarobił, tylko będzie zrobił. Zrobione. Abat. <clears throat> Patrzymy, co się dzieje z tymi formami. Tak, że mamy teraz abat. Mamy cerut, mamy facut, abatut. I to jest ta forma bez ut, bez ut, bez ut. Więc ta forma po prostu cer to się równa abat. I to jest pytają. Więc ponieważ abat to znaczy błądzić, to znaczy pytają, błądzą. Ta sama forma gramatyczna. Pach, zrobione. Idziemy dalej. Teraz mamy abatuta. Czy, czy, czy ja mówię dobrze jest. Mamy teraz abatuta. E, patrzymy teraz, e, robią. Mm. A, okej, dobra, bo nie podkreśliłem tego, że robią. Robią to będzie forma ta sama, co pytają. Nie pamiętam, co robią. Robią to jest ta sama forma, co pytają. I teraz tak, dlaczego podkreślam to abatut cerut? No bo nie mamy czasownika robią w tej formie, nie mamy w formie skróconej. Mamy cer skrócone, ale nie mamy ani faceti skrócone, ani nie mamy abatut skrócone. Potrzebujemy skrócone e, facut, nie? Więc zobaczmy, jak, jak to wygląda, jak się, jak się robi tą formę. Tu mamy cerut, skraca się do cer, tak? Eee, abatut, abatut skraca się do abat. Tutaj było z tym akcentem, tu jest bez akcentu, nie? E, facut to będzie forma, która będzie odcięta od tego. E, tylko patrzymy, co się dzieje z akcentami. Właśnie patrzymy, co się skraca, nie? Więc fac. Fac. Ta forma jest bez akcentu. Więc odcina, odcinamy końcówkę ut wszędzie, tylko patrzymy, że, żeby nie było tego akcentu. Dlaczego? Bo widzimy to w tym, gdzie to widzimy? Widzimy to w tym miejscu, że akcent znika, nie? Dobra. I to samo teraz błądzicie. Potrzebny jest nam czasownik, tak jak robicie, błądzicie, będzie nam to potrzebne. I znowu patrzymy, co się dzieje z akcentami, tak? Że mamy takie facut i mamy faceti, tak?
Mamy T z akcentem i musimy odciąć to. Musimy to, musimy zrobić tą akcent usunąć i dokładamy jeszcze E. I przepisujemy końcówkę T, czyli właściwie końcówka to jest E T. Trochę naokoło to przekopiowałem, żeby tak to pokazać. No w każdym razie teraz musimy zrobić na tą formę. Czyli mamy abateti. Czyli końcówka de facto to nie jest T, tylko to jest E T. Tak, abateti. Ten sam, to jest rdzeń. To jest rdzeń bez żadnych udziwnień. Także zadanie nie jest takie, nie jest takie pro, trudne. Proste w sumie nie wiem. Tu jest kilka takich rzeczy trudniejszych z tym, z tym tylko akcentem, ale oprócz tego jest to dość proste. I mamy teraz już dwa ostatnie zadania, które już nie są takie trudne. E, matematyka. Nasza ulubiona matematyczna matematyka u aborygenów. Patrzymy sobie na słówka, że mamy rulu, to nam tutaj też mamy rulu, rzuca się w oczy. Dalej mamy wagani, czy jak to nazwać, marmę. Mamy jakieś gaj, mamy, mamy ten. I mamy, mamy się moment do zastanowienia. Widzimy, że wszędzie mamy rulu, także to rulu wydaje się dość ważne. Tak? To jest pierwsza obserwacja. Druga obserwacja jest taka, że te jednostki, dziesiątka i dwudziestka, wyglądają na takie pełne. To znaczy tutaj ta jednostka nie wygląda na pełną, bo tu mamy coś na lewo, coś na prawo. A to wygląda, jakbyśmy mieli jakieś mnożenie i tak dalej. Te jednostki wydają się wyróżnione, że to jest prawdopodobnie system piątkowy, dziesiątkowy, dwudziestkowy, bo to jest wyróżnione. Eee, wiemy, że takie malutkie słówka to najczęściej jest plus, minus albo razem. Więc to jest dobry kandydat na plusa. I teraz tak, czy tu jest jakaś jednostka, na przykład, no i teraz trzeba mieć taki wgląd, że trzeba nagle to zobaczyć, że po, znaczy zobaczyć, my to rozwiązanie już widzieliśmy kilka razy. Mamy liczba jednostek razy, tam jednost, x razy, razy jednostka dodać y, nie? To jest najbardziej popularny wzór, więc ponieważ rulu jest wszędzie, to dosłownie jest to kandydat na jednostkę. I pytanie teraz, jak jakby pasowało. Jeżeli g to jest plus, to możemy założyć, no to jaka to będzie jednostka? No tu mamy to i to, więc co to pasuje? Przypominam, że tak jak widzieliśmy takie rozwiązanie ostatnio, że jak na przykład mówiliśmy dwadzieścia, to było joti i coś tam, coś tam, że była jedna dwudziestka, jedna piątka, jedna dziesiątka. Więc jeżeli wiemy, że możemy mieć jedną piątkę, dosłownie mówimy jedna piątka i na przykład coś tam, no to jest to łatwo zobaczyć. Więc rulu to będzie prawdopodobnie piątka, a to będzie ten pięć plus dwa, dwa razy pięć. Zakładamy, że wagani to jest jedynka, marma to jest dwa, marma to jest dwa, rulu to jest pięć. Więc mamy takie ukryte jeden razy pięć, dwa razy pięć, trzy razy pięć, cztery razy pięć, to dać dwa, to dać jeden. I ponieważ patrzymy na te jednostki, to widzimy to, że to są, mówię, wyróżnione jednostki specyficzne. Więc to jest piątka, to wiemy. Nie musimy tego tłumaczyć, ale zakładamy, że to jest dobrze przetłumaczone. Szóstka to będzie jeden razy pięć dodać jeden, czyli będzie jeden razy pięć dodać ga, dodać na czarno, na niebiesko, dodać jeden, czyli dodać wagani.
czternaście to będzie to, trzeba przekopiować, że to będzie marma, marmaruluga. I dodajemy cztery razy pięć, dajemy to. piętnaście to jest po prostu, to jest to, to jest to bez tego. Lurkum rulu. Tak. No idziemy do ostatniego zadania. Mówię, te, te zadania kiedyś były robione inaczej, także mamy teraz takie uzupełnianie, nie wiem, na temat języka polskiego. Czesze się. Kto jest czeszany? On, ona lub ono. To jest bardzo ważne, to jest pokazane, że kto jest czeszany? Czesze, czesze się. Uzupełniamy. Jak jest więcej niż jedna możliwość, musimy uzupełnić wszystkie. Nie proście ich. Kto jest czesany? Kto nie jest proszony? Oni lub one. Nie zobaczyłam, hmm, kto nie został zobaczony? Wy. Nie zobaczyłam was. Was jest das, tak? Myję się. Kto jest myty? Teoretycznie można, można zapytać, kto się myje, ale tu chodzi o to, że kto jest czesany, kto jest proszony, kto jest zobaczony, kto jest myty. Kto jest myty? Ja jestem myty, tak? Ja. Tu ja dodałem trzy kropki, bo po prostu nie mam pojęcia, jak to skomentować. Nie narysował go. Kto nie został narysowany? On albo narysował yy, go. Ono. Jajko. Lubimy je. Kto jest lubiany? One są lubiane. Jajko. Ono jest lubiane. Nie mogą być oni. Tych zadań nie ma obecnie, także to kiedyś były takie, mówię, dla podstawówki. Kiedyś ten konkurs był naprawdę mocno nastawiony na wiedzę o języku polskim, potem z biegiem lat to przeszło ewidentnie na języki obce i bardzo dobrze. Ale pokazujemy sobie, że kiedyś tak było, no może coś takiego się pojawi na finale obecnie, ale całe szczęście, że z czegoś takiego zrezygnowaliśmy, że ten język polski nie jest aż tak ważny, nie? Tymczasem, tymczasem e, skończyliśmy. Chciałem podziękować wszystkim patronom, członkom kanału e, i skończyliśmy ten taki easy mode, easy, easy zrobiliśmy, easy. E, I robimy sobie jeszcze jeden tam dwa tysiące czternaście piętnaście i kończymy finały do wieży Babel. I potem robimy jakieś inne rzeczy. Na razie może jakaś przerwa. Może zrobimy sobie więcej angielskiego i francuskiego, nie wiem. No w każdym razie widać po czasie, że ten, ten arkusz nie jest aż taki trudny. Dobra. Dzięki za dzisiaj. Jutro kończymy i rozwalony mamy piętnaście arkuszy. Trzymajcie się, bądźcie nawodnieni. Pa, pa, bye bye.